Dzień dobry, Monika Laskowska, TVreklama. Jesteśmy na gali KSW 62. Jest ze mną Amadeusz Rybica. Witam cię serdecznie.
Witam cię serdecznie, Moniko.
Jesteś menadżerem zawodników znanych, ale też tych mniej znanych, ale na pewno dobrze walczących. Powiedz mi o dzisiejszej walce. Wygrana, wiem, twój zawodnik wygrał. Powiedz mi, jak przebieg ci się podobał? Czy wszystko było tak, jak zaplanowaliście, jak team zaplanował, czy coś przebiegało nie tak, jak chcieliście?
No, Dawid Martinik zrobił dzisiaj naprawdę dobrą robotę. Najważniejszą rzeczą, o którą tutaj się obawialiśmy, było zdrowie Dawida, bo do poprzedniej walki wychodził z lekką kontuzją, nie był tak w 100% sprawny. Teraz widzieliśmy, że była siła, była szybkość, było bardzo dobre przygotowanie. Nie spodziewaliśmy się, że walka skończy się tak szybko. Natomiast Dawid zaimponował nam wszystkim bardzo, ponieważ pokonał zawodnika Lemiego Kruszycza, który miał 6 razy tyle walk, walczył w Bellatorze, więc no aż trudno sobie wyobrazić, ile poziomów przeskoczył Dawid dzisiejszą walką, pokazał swoje prawdziwe umiejętności. Myślę, że jest jednym z najlepszych prospektów w Polsce, jeśli chodzi o tą kategorię wagową. I będą zawodnicy mieli z nim ogromne problemy, ponieważ no, tutaj on poświęcił całe swoje życie do przygotowań, ma brata o idealnie identycznych warunkach fizycznych, więc mogą się wspierać, dociążać, sparować ze sobą tak jak najbardziej i są cały czas we dwóch, no, są braćmi bliźniakami, także akurat taka sytuacja mocno im sprzyja.
Sparować.
Jest świetna współpraca w teamie z trenerem Michałem Mankiewiczem, gdzie zawodnicy dokładnie realizują plan, no a efekty przerosły nasze najśmielsze oczekiwania dzisiaj.
Czy brata bliźniaka również współpracujesz z bratem bliźniakiem?
No jak najbardziej. Jeśli chodzi o klub Oktagon Team Cieszyn, to tutaj z uwagi na Mateusza Legierskiego, naszą wcześniejszą współpracę, Mateusz też jest zawodnikiem KSW, chcielibyśmy też, żeby jak najszybciej tutaj powrócił. Natomiast
Wrócił do KSW.
tak, jak najbardziej, ponieważ miał teraz troszeczkę przerwę spowodowaną problemami zdrowotnymi, ale już pracujemy nad tym, żeby mógł pod koniec roku się pokazać. Natomiast tak, no jeśli chodzi o Oktagon Team Cieszyn, to jest to no, wylęgarnia talentów. Wiemy, że jest to najbardziej utytułowany klub, jeśli chodzi o amatorskie MMA. Mają najwięcej medali na Almie, w zasadzie co roku regularnie. Także no ja jestem bardzo dumny. Serce rośnie, kiedy ogląda się takie sceny. Tak naprawdę emocje są przewspaniałe w dniu dzisiejszym i myślę, że wniosą też bardzo sporo pozytywnej energii do teamu.
Mhm. Nie zdążyłam pogratulować przede wszystkim, zawodnikowi pogratulować trzeba, ale również całemu teamowi i oczywiście menadżerowi, bo to za sukcesem jednej osoby kryje się tak naprawdę sukces całej grupy pracującej, prawda, na tę wygraną. No to może powiedz mi, nie spodziewaliście się, że tak szybko wygra?
Dlaczego? Myśleliście, że będzie dłuższa walka?
To znaczy, ogólnie jak popatrzymy się na poprzednie walki Dawida, on przede wszystkim potrafił świetnie wykorzystać swoją energię młodości, czyli tak naprawdę pierwszą rundę robiąc powiedzmy taktyczne MMA, tak żeby za bardzo się nie napalać, nie podpalać, przechodząc w drugą, gdzie już atakował dosyć mocniej, w trzeciej rundzie w zasadzie zjadał przeciwników, ponieważ, no tak jak powiedziałem, ta siła młodości, te warunki fizyczne, które są wspaniałe, na jego kategorię wagową 61 kg, to jest, jakby to powiedział Czech, to sobie neuwierzytelne, jak może być, powiedzmy, w jakich warunkach fizycznych może być mężczyzna, no mając ogromną przewagę.
Neuwierzytelne? Czy?
Tak, że aż nie da się w to uwierzyć, bo po prostu no, proporcje Dawida są świetne, jego siła fizyczna, dyspozycja, no po prostu jest idealnie predysponowana do tego sportu. Zaczyna to teraz wykorzystywać i bardzo się cieszę, że właśnie w takiej organizacji jak KSW.
Mhm. A na co stawialiście podczas treningów? Czy był jakiś sekret, który... No pewnie nie chcecie zdradzać sekretu, ale ten moment, na który stawialiście, to było... Która runda?
To znaczy, my spodziewaliśmy się tak jakby trzech rund, natomiast byliśmy świadomi, że jeżeli Dawidowi wejdzie akcja, jeżeli będzie miał pełną szybkość, zwinność, taką dyspozycję dnia, no, która dzisiaj była rewelacyjna, była też świetna atmosfera, cieszyliśmy się, śmialiśmy się w zasadzie od początku już od drogi tutaj, no to musiało być dobrze. Natomiast, no, tak jak powiedziałem wcześniej, gdzieś wcześniejsze doświadczenie mogłoby dać na myśl, że to będzie taktyczna walka przez pierwsze dwie rundy. Natomiast udało się Dawidowi skutecznie zaatakować. Uważam, że zdeprymował swojego przeciwnika też tym, że no, wyrzucając go na przysłowiową glebę, później na spokojnie zaprosił z powrotem do stójki, no i znowu go obalił, także no, pokazał kompletną, totalną dominację. Jestem z tego jeszcze raz, muszę powiedzieć, bardzo dumny i dziękuję za gratulacje.
<laughs> Proszę bardzo. Gratuluję również wielu innych zawodników, bo tak naprawdę dużo zawodników twoich wygrywa, świetnie sobie radzi. A wiem, że jesteś też, oprócz tego, że jesteś menadżerem, ale również trenujesz MMA.
No, o tym rozmawialiśmy chwilkę ostatnio, może na tym nie będę się aktualnie rozwodził, ponieważ nie trenuję regularnie, a tak jakby gdzieś to jest moja pasja, którą staram się od czasu do czasu też sobie przypominać, ponieważ no, robiąc coś na żywo, to te elementy techniczne gdzieś o wiele lepiej się zapamiętuje.
Ale może nowi widzowie oglądają.
Natomiast no, jest to taki element amatorski, podkreślam jeszcze raz.
Amatorski, nie amatorski, ale powiedz, czy w takim razie przy współpracy z zawodnikami są momenty, kiedy wytykasz im niedoskonałości, błędy?
Nie, nie, od tego jest trener. Trener ma autorytet u zawodnika, on go prowadzi i tak naprawdę to on buduje jego bazę, kieruje go krok po kroku, żeby wygrywał następne walki. Natomiast ja jako menadżer dbam o ten aspekt finansowy, promocyjny, przypominam organizacjom, promuję wprost po prostu zawodnika tak, żeby dostawał jak najlepsze szanse, był zadowolony z wynagrodzeń, załatwiam też wszystkie formalności i na tym się skupiam.
Chciałabym zapytać jeszcze, czy w taki sam sposób traktujesz zawodników profesjonalnych i freak fightów?
No, tutaj akurat narodziły się różnice, ponieważ no, gdzieś od pewnego czasu współpracuję też z Freak Fighterami. Jestem zadowolony z tych współprac. Jest to współpraca troszeczkę inna, ponieważ no, tutaj mamy element sportowy, kiedy kibice chcą zobaczyć 100% sportu w najlepszym wydaniu, spektakularne akcje, nokauty. W przypadku Freak Fighterów jest to bardziej show, ta cała otoczka, a ten rezultat w klatce nie jest już tak ważny jak tutaj. Dlatego są to tak jakby dwa inne światy, natomiast no, wspólnym elementem jest klatka i to, że każdy zawodnik chce wygrać, więc no, ten fundament tutaj zostaje zachowany.
To proszę, chciałabym zapytać właśnie o twoich zawodników freak fightowych, Amadeusz Ferrari. Wiem, że jeszcze dziewczyna doszła do Patrycja Wieja, tak?
Patrycja Wieja, tak, jak najbardziej.
I ktoś jeszcze?
No jest jeszcze Krystian Wilczak, z którym współpracuję.
Krycha.
Mam takie trio po prostu w tej chwili. Współpraca układa się bardzo dobrze, wszyscy zawodnicy oczekują na swoje walki, które będą jeszcze w tym roku.
Mhm. A powiedz mi, nowe federacje, które się otwierają, freak fightowe, co o nich sądzisz? Bo tak naprawdę niektóre już konferencje się odbyły. Marcin Najman, MMA VIP, czy śledzisz trochę jego federację?
Oczywiście no, rozmowy ciągle trwają z uwagi też na to, że rynek się rozwija. Oczywiście zauważyłem, że tak jakby wiele federacji upatruje dobrego biznesu w sprzedawaniu takiego rodzaju produktu, w związku z czym ten rynek się poszerza. Widzimy, że kilka federacji się urodziło, następnych kilka zadebiutuje w tym roku. Ja bacznie obserwuję ten świat, staram się też jak najlepiej te federacje poznać, zobaczyć, co oferują, no bo wiadomo, w kolejce też jest sporo zawodników, którzy chcieliby nawiązać z nimi współpracę. Natomiast podchodzę do tego entuzjastycznie, bardzo lubię osobiście od tej strony eventowej też oglądać realizację, to w jaki sposób po prostu federacje podchodzą do swojej pracy. No i jest to też świetny taki naturalny proces rynku, który pokazuje, kto jest dobry, lepszy, najlepszy, prawda? No i tak jakby daje mi dużo, dużo wskazówek odnośnie również prowadzenia zawodników.
A czy widzisz swoich zawodników w Gromdzie lub w innych federacjach walk na gołe pięści?
Ja osobiście nie jestem entuzjastą takich rozwiązań dla zawodników MMA, obojętnie czy to mają być jakieś walki na pięści, czy jakieś inne formuły. Myślę, że ryzykując kontuzję, wiadomo, no jeżeli jest odpowiednio wysoka stawka, ok, ale ryzykując kontuzję, która może wyeliminować ze startów MMA, nie zalecam udziału w walkach na gołe pięści. Oczywiście okoliczności zawsze są różne, natomiast ja osobiście kocham sport, jakim jest MMA, natomiast walki na gołe pięści czasami obejrzę, ale nie budzą we mnie jakiegoś ogromnego entuzjazmu.
Niedługo w Federacji Elite Fighters walka, która mnie bardzo interesuje, to trzech zawodników na jednego. Co sądzisz o takim połączeniu, o takiej walce?
Sądzę, że to jest taki zabieg, którym ma bardziej zwrócić uwagę niż dać coś ludziom.
Marketingowy.
Gdzieś w moim sercu są te zasady czysto sportowe MMA i ciężko mi w ogóle wypowiadać się na temat takich pomysłów, ponieważ nie jestem ich entuzjastą, ale też rozumiem ten rynek, staram się zrozumieć wszystkie organizacje, które starają się przyciągnąć do siebie widza.
Ocenić.
Jeżeli część widzów przyciągną tym, że będą robić walki 3 na 2, czy 5 na 2, czy po prostu walki kobiet z mężczyznami i tak dalej, niech sobie to robią. Mojego entuzjazmu to nie budzi, jeszcze raz powtarzam, interesuje mnie sport MMA w czystym wydaniu i no, tak jakby nie zagłębiam się w to środowisko.
Dobrze, w takim razie dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo na kolejnej gali.
Z pewnością.
To kiedy teraz będziesz, na jakiej gali?
Znaczy w przyszłym tygodniu mamy galę Oktagon, tam wystąpi trzech moich zawodników. Będzie to Dawid Kareta, reprezentujący również ten sam klub co Dawid Martynik, Oktagon Team Cieszyn. Jego przeciwnikiem będzie faworyt lokalny Peter Gabal. Dawid jest świetnie przygotowany, liczymy również na bardzo dobry występ. Kolejnym zawodnikiem jest Hiszpan Jose Antonio Reyes Tato Primera, z którym współpracujemy również od kilku lat w Federacji Oktagon. Tam zmierzy się z Mateuszem Juraczkiem. Natomiast no, taką wisienką na torcie jest walka mistrzowska Marcina Naruszczki z Samuelem Kristoficzem. Jest to przeciwnik, który zmienił się nam w zasadzie na 2 tygodnie przed tytułową walką. Miał być to Carlos Terminator Vemola, natomiast Terminator zardzewiał, potrzebuje się przeserwisować.
Naoliwić.
Tak, naoliwić. Osobiście uważam, że Carlosowi nie wystarczy odwagi, żeby stanąć do tej walki, ponieważ jest celebrytą i tak naprawdę tak jakby jego celem jest w tej chwili już zgarnianie pieniędzy, a nie dawanie sobie prawdziwych sportowych przeciwników. Dlatego no, tak jakby uważam, że faworytem starcia mistrzowskiego będzie Marcin i w Pradze przy publiczności na stadionie tenisowym Stwanice zostanie uniesiona jego ręka i będę miał wśród swoich zawodników kolejnego mistrza.
Życzę Ci tego, chociaż brutalna ocena zawodnika padła z Twoich ust.
Bardzo brutalna, zdaję sobie z tego sprawę. Natomiast jeśli chodzi o, powiedzmy, sposób, w jaki ta kontuzja została przez Carlosa przekazana, to komentarz jest jaki jest.
Brutalna ocena, ale jesteśmy tak naprawdę w brutalnym sporcie, krwawym sporcie. Jednak to jest naprawdę sport wymagający i brutalny, także zostańmy przy Brutalności?
No, brutalność jest elementem tego akurat sportu. Jeżeli ktoś kocha ten sport, to gdzieś też rozumie tą brutalność i wie, że jest tutaj niezbędna. Natomiast no, mnie ona nie przeraża, powoduje też jakiś taki mały zastrzyk adrenaliny za każdym razem, kiedy zawodnik wygrywa, czy to przez knockout, czy w jakiś inny sposób. Także
Brutalność brutalnością i technika, ale moim zdaniem głowa też jest bardzo ważna, prawda, w tym sporcie.
no, powiedziałbym, że kluczowa. Tak jakby no, to jest takie 90%, prawda, bo znam dużo przykładów zawodników, którzy byli świetnie przygotowani, naprawdę wiem, jak trenują na treningach, natomiast no, w walce coś tam powiedzmy nie zagrało, co wszyscy widzieli i czasem ta walka jest do tyłu, natomiast tak jakby każdy zawodnik też pracuje nad tym, żeby ta dyspozycja mentalna była jak najwyższa, korzystają z różnego rodzaju pomocy, tak jakby profesjonalistów, którzy również potrafią to wszystko w głowie ułożyć, żeby zminimalizować ten stres i też maksymalnie wykorzystać wszystkie swoje atuty.
Pięknie powiedziane. Dziękuję serdecznie za rozmowę i życzę samych sukcesów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci również. Dziękuję.
Dziękuję.